Czy zgadzasz się ze słowami Justyny Steczkowskiej dzisiaj powtórzonymi, że ty nie jesteś dla muzyki pop?
To znaczy, że dla muzyki takiej pop rozumianej w takim rozumieniu, w jakim ona w tej chwili funkcjonuje, to może rzeczywiście, ale trochę bolą mnie takie słowa, bo nie tylko padały słowa, że nie jestem do muzyki pop, ale że w ogóle to nie jest moje miejsce, to tutaj. I to jest przykre, bo wydaje mi się, że wszyscy jesteśmy po to, żeby pokazać, co chcemy dawać ludziom, a wydaje mi się, że ludziom w tym śpiewaniu nie jest potrzebna tylko taka muzyka, przy której będzie można fajnie się pobawić i potańczyć, ale też taka muzyka, która może wzruszyć, której można chociażby posłuchać na koncertach, posłuchać sobie jadąc samochodem w nocy. <laughs> A ja taką muzykę uprawiam od lat. I ten program dał mi szansę na to, żeby tak dużo ludzi o tej muzyce usłyszało. I bardzo się cieszę, że moje obie płyty, które do tej pory nagrałam, w tej chwili naprawdę mają cudowny odbiór. Nie miałam wcześniej szansy na to, żeby pokazać się szerszej publiczności. Ta szansa nadarzyła się dopiero teraz. I nie wydaje mi się, żeby to było miejsce nie dla mnie. No. I to jest mi trochę, no...
Nie no, teraz jako finalistka możesz spokojnie powiedzieć, że to jest miejsce dla ciebie.
<laughs> I w tym sensie cieszę się, że dotarłam aż do finału, bo dla mnie osobiście jest to takie małe zwycięstwo przed samą sobą i przed tymi wszystkimi, którzy przez całe lata wmawiali mi, że nie powinnam robić tego, co robię. I z tego się najbardziej cieszę.